Który posiada wiarę we własne umiejętności, który nie ma oporów przed pracą z ludzkim ciałem i który jest w stanie zrozumieć potrzeby klienta.
Zamierzam być profesjonalnym zabiegowcem, który jest w stanie pomóc na każdy problem osobie, która się do mnie zgłosi.
Jakim zabiegowcem będę w przyszłości? Myślę, że na pewno będę dbać o bezpieczeństwo klientów, będę brać pod uwagę oczekiwania tych klientów i dążyć do tego, żeby najpierw one były spełnione, żeby osiągnąć satysfakcję klienta.
Zabiegowcem chciałbym być jak najlepszym. Każdy z nas jest tylko człowiekiem, więc też się zdarzają błędy czy po-, pomyłki. Aczkolwiek myślę, że będę starał się, na pewno będę się starał być jak najlepszym w tym, co robię na co dzień, co po prostu kocham.
Solidnym, solidnym, dokładnym, yy, słuchającym, profesjonalnym.